Witajcie moi drodzy, Dukat z tej strony. W dzisiejszym filmie sprawdzimy, ile legendarnych emblematów jesteśmy w stanie zdobyć w ciągu miesiąca, grając zupełnie free to play. Zapraszam do oglądania. Zacznijmy od tego, jak i gdzie możemy wejść w posiadanie legendarnych emblematów. Od razu zaznaczam, że w swoich rozważaniach uwzględniłem jedynie takie miejsca, które cyklicznie, co tydzień lub co miesiąc, gwarantują nam pozyskanie stałej liczby emblematów. Pomijam tu zupełnie wydarzenia czasowe, które w każdym miesiącu są inne, a co za tym idzie różnią się nagrodami możliwymi do zdobycia, oraz nie uwzględniam nagród losowych z Wojny Cieni czy Przeklętych Wież. Da nam to ogólny obraz, jaką ilość emblematów możemy uzyskać miesięcznie, a wydarzenia, wojny i wieże mogą tylko zwiększyć tą wartość. Gdzie więc możemy zdobyć legendarne emblematy?
Ha ha, yes. Your reputation precedes you, friend.
Pierwszy legendarny emblemat można kupić u handlarza rękojeściami. Kosztuje on tysiąc sześćset rękojeści i można go nabyć raz na miesiąc. Kolejne dwa emblematy, jeden legendarny i jeden wieczny legendarny, możemy kupić u handlarza w pobliżu portalu do pradawnej szczeliny. Każdy z emblematów kosztuje tysiąc sześćset sztuk platyny i możemy je kupić raz na tydzień, co daje kolejne osiem emblematów miesięcznie. Są tutaj jednak dwa haczyki. Wieczny legendarny emblemat można kupić jedynie posiadając karnet zdobyty podczas oddziałowych rajdów na piekielny relikwiarz. Nie muszę chyba nadmieniać, że aby zdobyć nagrodę oddziału z piekielnego relikwiarza, w tym karnet na emblemat, musicie pokonać bossy w minimum czteroosobowej grupie składającej się z członków waszego oddziału. Jeżeli jednak wspólnie robicie rajdy, nie powinno to stanowić żadnego problemu. Drugi haczyk to ilość platyny potrzebna do zakupu dwóch emblematów w tygodniu. Jak łatwo policzyć, za wykonywanie dziennych aktywności możemy tygodniowo zyskać dwa tysiące sto sztuk platyny. Natomiast do zakupu obu emblematów potrzeba trzy tysiące dwieście sztuk, czyli brakuje nam tysiąc sto sztuk platyny tygodniowo. Ponieważ gramy typowo free to play, odpada dokupienie jej w sklepie. Jak więc zdobyć dodatkowe tysiąc sto sztuk platyny tygodniowo, czyli niecałe sto pięćdziesiąt osiem sztuk dziennie? Oczywiście handlując na markecie. Osobiście uważam, że najłatwiej zdobyć taką ilość platyny, sprzedając normalne klejnoty. Możemy je zdobyć na kilka sposobów. Grając solo, najwygodniej zdobędziemy je kończąc ukryte siedliska. Na moim serwerze jeden normalny klejnot wart jest średnio trochę więcej niż sto sztuk platyny.
Welcome, most esteemed patron.
Więc wystarczą nam dwa takie klejnoty dziennie, żeby w skali tygodnia uzbierać wystarczającą ilość platyny do zakupu obu emblematów. Jeśli natomiast chcecie wiedzieć, jak zdobyć większą ilość normalnych klejnotów, zachęcam do zapoznania się z moim krótkim poradnikiem. Link w opisie filmu.
Hello. How can I help you today?
Kolejne wieczne legendarne emblematy możemy wytworzyć u uczennicy złotnika. Do wytworzenia jednego emblematu potrzeba trzysta dwadzieścia sztuk niknącego żaru. Niknący żar możemy zdobyć w pradawnej szczelinie w maksymalnej ilości czterystu sztuk tygodniowo. Daje nam to tysiąc sześćset sztuk niknącego żaru miesięcznie, co pozwoli na wytworzenie pięciu wiecznych legendarnych emblematów u uczennicy złotnika. Dlaczego lepiej wytwarzać wieczne legendarne emblematy niż losowe legendarne gemy, wytłumaczyłem w szorcie, do którego link powinien Wam się tu gdzieś wyświetlić oraz możecie go znaleźć w opisie tego filmu.
Something else I can help you with?
Ostatnim miejscem, którego nie mogę pominąć w tym filmie, jest karnet bojowy. Z jego darmowej wersji dorzucimy jeden legendarny emblemat miesięcznie. Jest to nagroda za dwudziesty poziom karnetu. To wszystko daje nam wynik piętnastu emblematów miesięcznie, dziewięć wiecznych legendarnych emblematów i sześć legendarnych emblematów zupełnie za darmo. Tak jak wspomniałem na początku, wynik ten może być jeszcze lepszy, jeśli uwzględnimy wydarzenia czasowe, nagrody za wojnę cieni czy puryfikację przeklętych wież. Wszystko więc zależy od efektywnego wykorzystania czasu spędzonego w grze, ale na ten temat niebawem pojawi się zupełnie osobny materiał. A teraz, jeśli podobał Wam się dzisiejszy film, gorąco zachęcam do pozostawienia łapki w górę oraz taktycznego komentarza dla zasięgu. Jeżeli natomiast chcecie poznać więcej ciekawostek ze świata Diablo Immortal, zapraszam do pozostawienia subskrypcji na kanale. dwieście subów coraz bliżej. Jeśli dotrwaliście do tego momentu, chciałbym bardzo serdecznie podziękować za uwagę. Na dziś to wszystko. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Trzymajcie się. Cześć.